Cześć, z tej strony Aleksandra Olbryś z firmy Tavex. W ostatnich filmach skupiliśmy się na przedstawieniu Wam złotych produktów inwestycyjnych, które możecie znaleźć w naszej ofercie. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was z nieco inną, jednak nie mniej ciekawą kategorią produktów, które możecie nabyć zarówno za pośrednictwem naszego sklepu internetowego, jak również w oddziałach stacjonarnych. Gdybym miała krótko je scharakteryzować, powiedziałabym, że stanowią niezbędnik inwestora. Zaciekawieni? Zostańcie z nami. W jednym z ostatnich odcinków z cyklu Słownika Inwestora, do którego link znajdziecie w opisie filmu, krótko powiedzieliśmy sobie o tym, jak obchodzić się ze złotem. Wiemy już, że jest ono bardzo kowalnym metalem, wobec czego warto traktować je z należytą ostrożnością, a w tym z pewnością pomogą rękawiczki. W ofercie Tavex znajdziecie białe, wykonane z wysokiej jakościowo bawełny rękawiczki, które pozwolą Wam podziwiać monety lub niezapakowane w Certipack sztabki bez jakichkolwiek obaw o ich zarysowanie czy zostawienie odcisków palców. W rękawiczki warto zaopatrzyć się przede wszystkim wtedy, kiedy mamy kontakt ze srebrem oraz złotymi produktami premium. Kolejnym akcesorium, które doskonale sprawdzi się podczas podziwiania piękna złota i srebra, jest profesjonalna pęseta. Dzięki niej możemy oglądać produkty bez konieczności trzymania ich bezpośrednio w dłoniach. W ofercie Tavex naturalnie znajdziecie taką pensetę. Wykonana ze stali nierdzewnej, jej zakończenia zostały wykonane ze specjalistycznego tworzywa w kolorze czerwonym, które zapewnia stabilność monety podczas jej oglądania. O pięknie metali szlachetnych można rozwodzić się godzinami. Jednak po co opowiadać, skoro można zobaczyć? I to nawet najmniejszy szczegół. A to za sprawą profesjonalnej lupy LED. Dzięki bardzo jasnemu światłu, które się z niej wydobywa za pośrednictwem energooszczędnych diod i opcji nawet dziesięciokrotnego powiększenia, mamy możliwość podziwiać wszystkie detale. Jeżeli rozważamy zakup złota lub srebra z rynku wtórnego, warto zaopatrzyć się w specjalistyczną wagę, która ułatwi nam weryfikację autentyczności monet i sztabek. W ofercie Tavex znajdziecie precyzyjną, cyfrową wagę numizmatyczną LIBRA 100, która posiada duży, dzięki czemu bardzo czytelny, podświetlany wyświetlacz LCD z automatycznym wyłącznikiem po 60 sekundach, który maksymalizuje oszczędność baterii. Zakres pomiaru wagi, której przeliczenia można dokonać w 6 różnych jednostkach, wynosi od 1 setnej do 100 gramów, natomiast tolerancja pomiaru plus minus 3 setne grama. Waga posiada dużą szalkę wykonaną ze stali nierdzewnej oraz zdejmowany ochronny dekiel. Natomiast jeżeli chcemy sprawdzić wymiary monety, warto pomyśleć o zakupie suwmiarki. W naszej ofercie znajdziecie suwmiarkę, która dzięki funkcji zerowania w dowolnym momencie umożliwia wykonanie pomiarów porównawczych. Co więcej, posiada dwa rodzaje szczęk, dzięki czemu możemy zmierzyć zarówno zewnętrzną, jak i wewnętrzną powierzchnię, co jest szczególnie przydatne przy dopasowywaniu kapsli do monet. W starej, zakurzonej szkatułce po dziadku znaleźliście srebrne monety? Może warto rozważyć zakup płynu do ich czyszczenia. W naszej ofercie posiadamy specjalistyczny preparat, który w szybki i bezpieczny sposób przywróci monetom dawny blask i przyczyni się do zminimalizowania śladów utlenienia. Wyjątkowość złotych i srebrnych monet sprawia, że wielu inwestorów decyduje się na umieszczenie ich w równie wyjątkowym opakowaniu, które wyeksponuje ich piękno. Jeżeli Wy również zaliczacie się do tej grupy, z pewnością zainteresuje Was drewniana mahoniowa kasetka VOLTERRA, której wnętrze jest wykończone granatową satyną. Kasetka posiada 330 mm szerokości, 270 mm długości i 55 mm wysokości. W jej wnętrzu znajdziemy miejsce na 60 monet zapakowanych w kapsle typu quadrum o wymiarach 50 na 50 mm. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Standardowo zachęcam Was do subskrybowania i lajkowania, a jeżeli posiadacie już któreś z akcesoriów, to do podzielenia się swoją opinią na jego temat w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!